No i słuchajcie, jadę, <clears throat> wracam do domu. Jadę teraz na benzynie. Jarek mi polecił, bo mam cały bak prawie. Muszę zejść tak do 2/3 połowa. Zaraz wam powiem, dlaczego tak trzeba zrobić. Ogólnie dni Srebrnej Wołgi są policzone, ale o tym też za chwilę. Zanim zaczniemy odcinek, przypomnienie akcji, o której bezosobowo jeszcze wspominałem tydzień temu na odynce.pl, a więc będzie to akcja, gdzie będzie można zdobyć zestaw 7 kubków z logotypami różnych youtuberów związanych z poszukiwaniami: Corsair, Golden Maniek, Odkrywca Goblin, Helozaur, Underground Passion i Odyńce. No i szczegóły poznamy na Facebooku, będzie napisane co i jak. Na niektórych z tych kanałów, które właśnie widzicie logotypy takie robocze kubeczków, będzie można to zdobyć. To na każdym z tych kanałów będzie osobna sprawa. I finał tej akcji będzie teoretycznie 7 maja, ale tak naprawdę 12 do 14 maja na targach w Lublinie, ProArma, takie targi militarne, głównie tam będzie broń, militaria, ale także jakieś survivalowe rzeczy, właśnie również poszukiwania. Będzie też można zobaczyć nowy sprzęt do poszukiwań, który prawdopodobnie już będzie przynajmniej w wersji testowej dostępny na tych targach. To jeszcze nie wiem, bo do końca tego nie możemy wiedzieć. Na targach zapowiedział się Odyn, to już na pewno 100%, że będzie. Będzie też prawdopodobnie właśnie Hylozaur, Corsair, może Golden Maniek. Zobaczymy, jak to będzie, to będziemy informować na bieżąco. A teraz jeszcze tylko przypominam o naszej top ofercie, czyli Simplex WHP z bogatym wyposażeniem w bardzo fajnej cenie, limitowana edycja. I witajcie na kanale Odyńce. Dzisiaj bardzo ważny dzień. Będę odbierać klucze do tego nowego magazynu, o którym ostatnio wspomniałem, ale najpierw muszę iść wspomóc młodego, bo dużo się dzisiaj dzieje, także odpalamy czarną Wołgę i jedziemy. Uuu, ledwo, bo ledwo. Młodość nie wieczność. Jak tam, młody, potrzebujesz pomocy dzisiaj?
Oczywiście.
<laughs> Chyba nie. Może tu oświecimy. No trochę się da przejść nawet. O dziwo. A więc jest tu już dzisiaj chyba <laughs> syf ostateczny. Jak myślisz, młody? <laughs> Już jest ostateczny, czy nie?
Nie.
Jeszcze nie? No ale przecież mamy...
Kulminacyjny.
No kulminacyjny, bo już dostaliśmy co?
Klucze.
Klucze. Dostaliśmy klucze i będziemy mieć gdzie ten syf zneutralizować. Rambo, jak mogłeś do tego dopuścić? Do takiego rozwydrzenia. Także najcenniejsze znalezisko jest w mej dłoni. I dzisiaj nie zawahamy się go użyć, ale w sumie nie mamy na razie co tam robić, bo jak zobaczycie, z czym nam się przyjdzie mierzyć, to będzie po prostu ogień.
Także Czarna Wołga ma dzisiaj pracowity dzień. Teraz jedziemy do paczkomatów, a potem jeszcze raz do DPD, bo dzisiaj jest gruby dzień. No i słuchajcie, tu jest miejsce, <laughs> gdzie będziemy mieć magazyn, głównie magazyn, jakieś może biurko do pracy. Ogólnie jak widzicie, ta czwórka była wyzwaniem, nowy bus Renault Master jest wyzwaniem, a tu co zrobimy? Może dyskotekę jakąś albo coś? <laughs> Jakaś klimatyzacja tu widzę jest. Pewnie do ogarnięcia, może. No i tu ciemności. Spróbuję włączyć telefon. Tu dalej idziemy w czeluści. <laughs> Tutaj to naprawdę idzie się pogubić w labiryncie. No i tutaj mamy najwięcej roboty. Nie wiem, czy to będzie widać. Ściany wszystkie tu do roboty, jakieś szafy, pawlacze. Trochę na razie tu jest creepy, <laughs> jak to mówi młodzież. No ale coś z tego zrobimy, musimy, nie mamy wyjścia za bardzo. Bo nie mamy gdzie, jak widzieliście, syf totalny już jest. No a dylemat jak sprzed 2-3 lat, nie? Dwóch ponad. Regały. Młody mówi, że się do czegoś przydadzą. Zobaczymy. Zobaczymy, czy działa to oświetlenie w nich, także będzie expo, super, jak z lat 80., <laughs> bo chyba tu się czas zatrzymał w tym okresie. A teraz czas wsiąść do auta i skoro świt jechać do Jarka, żeby zobaczył srebrną Wołgę, czy można jeszcze coś z nią zrobić, czy lepiej już dojeździć do końca. No i przy okazji zobaczę, jak tam pracę przy Renault Masterze, czyli przy nowym kamperze Odyna. Odyn by już w sumie mógł wrócić z tej Chorwacji, bo tu jest bardzo dużo pracy przed nami. Odynie, wracaj z chorwackich plaż. Czas pomalować Odyńców świat. Po prostu bierzesz wałek, farbę, czy co tam trzeba. Czas operacyjny 7 dni i wprowadzamy się tutaj. Potem możesz sobie wracać do Chorwacji, tylko nie zapomnij jeszcze wrócić później na targi w Lublinie, bo wszystkim obiecałem, że będziesz.
I tak jak mówiłem, następny dzień, godzina 5:30, jeszcze nie ma świtu, za chwilę będzie, a ja ruszam do Jarka pod Radom, Skarżysko-Kamienne. Zobaczymy, czy da się coś zrobić ze Srebrną Wołgą. Wydaje się, że tak, chociaż nie tylko sprawy blacharskie. Zobaczymy też, jaki jest postęp pracy, jeśli chodzi o nowy nabytek Odyna. Także złote przeboje, 5:32, o 9:00 mniej więcej jestem umówiony tam na spotkanie z naczelnym druciarzem Polski. No i zrobiło się już jasno, jest dzień, godzina bodajże mamy 15 po O,
Za 600 metrów na rondzie trzeci zjazd.
dokładnie za 500 metrów. Trzeci zjazd, czyli wjeżdżam na drogę 7, która zamieni się w S7. Także Jarku, przybywam za półtora godziny. No i dotarłem w końcu, przysypiałem. I co tu widzę? Polskie druciarstwo. Samo mylite. <laughs> No to zobaczmy, co tam się podziało, bo ja w ogóle w temacie nie jestem, co tu się dzieje. No. O, a to co to takie? To.
Wiesz co, to jest... Stajemy na tym, jak tam otwieramy okienko czy coś. Pozakładane są okno w lewym boku, w drzwiach rozsuwanych, w dachu.
W szyberdach, tak? To nie wiem, co było.
W przegrodzie. Czekaj, zobaczysz, jak pięknie działa wszystko.
To nie było, nie? Też oryginalnie tak gruć nie wyglądała przecież chyba, nie?
Nie, nie było. Wstawione jest, to będzie. To będzie ocieplone tą dziewiątką, wygłuszeniem takim fajnym i będzie taka mata naciągnięta i cały dach będzie czarny, jak w tamtym busie. Podsufitka będzie zrobiona cała czarna.
Mhm. To kiedy Kuba Corsil zabiera auto? Nie wiadomo.
Czekam na sygnał od Kuby.
O.
My jeszcze tam parę dni i będziemy gotowi.
Dobrze. To zobaczymy, czy warto robić coś z Wołgą. Czyli co robiłeś spawy pod ten zbiornik, tak?
Nie, robimy uchwyty.
A.
Uchwyty pod zbiornik na szarą wodę.
67 litrów będzie w...
Tak jest. Dopasowany pod spodem w profile oryginalne.
Będziesz pan zadowolony.
Będziesz pan zadowolony.
No i przyszły dom Odyna musi wyjechać na chwilę i ustąpić miejsca Srebrnej Strzale. I zobaczymy, czy można z nią coś jeszcze zrobić. Mam dwa newralgiczne punkty, które Jarek musi zobaczyć. Wiadomo, że nadkola tak jak wtedy, to jest jasne. Martwi mnie to, że widzisz, ten samochód strasznie opadł i on od początku taki był, że był, no strasznie to siedzi, nie? Ten tył.
Idziemy pod spód zobaczyć, co to tam było.
No.
Idziemy do góry. Zobaczymy, co jest z tą sprężyną.
Zobaczymy, czy sprężyna.
Nie, sprężyna cała.
No to widocznie typu, do którego kupiłem, po prostu sobie obniżył zawieszenie.
Musiał jakieś sprężyny od czegoś założyć, może od drugiego Fiata.
No. A może uciął?
Nie, nie, nie.
No.
Uciął?
A ja nie wiem, no kurde.
Nie wiem, raczej.
No ale wiesz, no nic się nie dzieje i jak nawet siedzi trzy osoby, to się nic nie ociera, nic takiego się...
Ja wiem, bo to one mogą być twardsze, amorki mogą być inne.
No. No a sprężyna cała.
Cała, tak.
Poznamy opinię eksperta, więc jest trochę inaczej niż z czarną Wołgą.
Tak.
No.
Wyciek w zbiorniku paliwa. Tu już się rozszczelniła ta rura, która wychodzi ze zbiornika. Nie guma, tylko rura od zbiornika. I już albo szew na zbiorniku, albo rura, nie? I delikatnie już się robi wyciek. Tutaj już jest słabo, słabo.
Tu jest, oj, tu Bobo. No.
Tutaj jest dywanik. Mamy
Od pasażera.
<laughs> pasażera.
No.
Pasażer jeszcze nie wypadnie, ale...
No to już na części będzie. Akurat jeszcze butla jest rok ważna, gazowa. No.
Ja myślę, że damy jej szansę jeszcze.
Niby na pierwszy rzut oka nie jest źle, ale idziemy tutaj, no jest masakra, no ma.
Ale jest tutaj, jest tragedia się robi, masakra normalnie.
Co to ma być? Turecki sprzęt. Jakby tak detektory robili. Podwoiłem wartość auta, nowiutkie opony. <laughs> Winter Pro. No i nic, no.
Ale opony weźmiemy do czarnej Wołgi.
Piękna, no, piękne są.
Czarna Wołga będzie miała.
Ona ma z przodu takie, ale z tyłu ma już gorsze, nie? Także ostatni rok jeździ srebrna Wołga, niestety. Potem zrobimy jakiś crash test na koniec. Jest 2 dni później, poniedziałek, zaraz zaczynamy pracę. No i miałem prawie weekend na myślenie, co zrobić. Czy już złomować, czy coś tu jeszcze. Można auto zazłomować za 2,5 miesiąca albo za rok i 2,5 miesiąca. No ale muszę uszczelnić i taką decyzję podjąłem. Uszczelnienie tego baku, zlikwidowanie, tam jest mały wyciek oleju. No i Wołga pojeździ jeszcze rok i 2,5 miesiąca, no bo jest na gaz, 7 litrów gazu pali, w mieście 8, 8,5, także bardzo się przyda na wożenie paczek i ogólnie tutaj w konurbacji bardziej na co dzień, tak żeby se jeździć w sprawach pracy. Także idziemy zobaczyć, bo coś tam robiłem wczoraj, nie robiłem ja, tylko Odyniec Senior trochę tam zrobił porządku w naszym nowym dobytku, no ale pracy jeszcze bardzo dużo i podobno przyjechały jakieś nowości. Był Odyniec Senior i tu pomógł nam trochę ogarnąć i podłoga nie wygląda wcale źle, więc myślę, że jeszcze będzie trzeba przejechać raz płynem i będzie piękna. Dotarła do nas pierwsza dostawa Equinoxów 900, czyli nowość od Minelaba. Jest nowa karbonowa sztyca i sprzedawana jest z dwiema cewkami, standardową, uniwersalną i taką snajpereczką. Szóstka, tak? Szóstka. Jeszcze ostatni temat. Pytacie się dużo o kiedy będą poszukiwania. Prawdopodobnie, ale to jeszcze będziemy wiedzieć po weekendzie. Będzie to 18 i 26 marca, ale to wszystko w swoim czasie, także proszę uzbroić się w cierpliwość. A to by było w tym odcinku na tyle. Trzymajcie się. Cześć.